Drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, święto świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Jak widzimy, tak blisko Bożego Narodzenia wspominamy taką osobę, człowieka, który oddał świadectwo swojej wierze, jak opisują dzieje apostolskie, wpatrywał się w niebo, widział Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, zasiadającego po prawicy Boga Ojca. I tego nie mogli znieść ci, którzy słuchali natchnionych słów Szczepana, ponieważ, jak mówi Słowo Boże, był pod natchnieniem Ducha Bożego. Nie mogli tego znieść, krzyczeli, wykrzywiali twarze i wreszcie podjęli kamienie i Szczepana ukamienowali. Ale zanim to się stało, to słyszymy też Ducha przemawiającego przez Szczepana, Ducha Świętego, który mówi w słowach, które są słowami przebaczenia. Panie, nie poczytuj im tego grzechu. To są słowa, które są też odbiciem słów Jezusa z krzyża. Nie poczytuj im tego grzechu. To są słowa przebaczenia. I właściwie święty Szczepan właśnie daje świadectwo swojej wierze i daje świadectwo może w szczególny sposób przez to, że potrafi przebaczyć swoim oprawcom. To widzenie Jezusa Chrystusa jest jakimś widzeniem też wiary, bo my też przez wiarę w jakiś sposób Boga widzimy w swoim życiu, w różnych sytuacjach i sprawach. Widzimy Go też przede wszystkim w Eucharystii, spożywamy Go. I ta wiara, która daje nam poznanie też Boga, jakoś predysponuje nas do tego, żebyśmy także byli naśladowcami świętego Szczepana właśnie w przebaczeniu. Jaka to ważna sprawa, mieć w swoim sercu właśnie takiego Ducha Bożego. To jest to przemawianie Ducha przez nas. Jesteśmy biorcami, bo przecież Boże miłosierdzie czerpiemy, szczególnie przez sakrament pokuty. Jesteśmy ludźmi, którym Bóg wybacza grzechy. Ale to wszystko się nie może tylko na nas zatrzymać. Nie jesteśmy konsumentami Bożego przebaczenia. Ale musi to pójść dalej. Jesteśmy też i dawcami Bożego miłosierdzia, Bożego przebaczenia. Przebaczamy drugiemu człowiekowi. Nie jest to sprawa prosta. Urazy różnego rodzaju i zranienia, i złe myśli, i uprzedzenia. Jest tyle tych spraw negatywnych często w ludzkim sercu. Nawet sobie może tego nie uświadamiamy, dopóki właśnie dorośniemy do tego, żeby serca drugiej osobie przebaczyć.
Może to być często jakaś forma męczeństwa dla niektórych, ale na pewno jest to danie świadectwa wierze i to Duch Święty nam ciągle w jakiś sposób, na różne sposoby to nam podpowiada. Kto wytrwa do końca, właśnie w takiej postawie, ten będzie zbawiony, jak mówi Jezus Chrystus dzisiaj w Ewangelii. Tego sobie życzymy i to jest też Duch Bożego Narodzenia, który płynie od żłóbka betlejemskiego, płynie od Józefa, który milczy w Ewangelii, płynie od Maryi, która obejmuje swoimi ramionami macierzyńskimi dzieciątko narodzone, dzieciątko Jezus. To jest też duch, który zapewne ożywiał pasterzy, którzy udawali się, narazając na ryzyko swoje stada, przecież, które musieli pozostawić. Udawali się do żłóbka, do Jezusa, żeby oddać Mu pokłon w pokorze swojego serca. Tego ducha i tej szerokości serca, jaką miał Szczepan, dzisiaj pragnę życzyć każdemu z Was, jak też i samemu sobie. Amen.